Ta klawiatura ma tylko 2 cm wysokości, a wciąż jest to solidny i bezprzewodowy mechanik do pracy i grania. Klawiatura, którą trzymam w rękach, to Keychron K5 Max, mechanik, który idzie w szranki z Logitechem i walczy o popularność na rynku niskoprofilowych klawiatur mechanicznych. Głównie nastawiony jest na produktywność, ale z graniem radzi sobie również wyśmienicie, bo mamy tutaj nie tylko połączenie poprzez Bluetooth, ale również i klasycznego dongla 2,4 GHz zapewniającego niższe opóźnienia. Klawiatura jest wykonana dość solidnie. Mamy metalowy top plate, hotswap i pełen 100% wymiar z blokiem numerycznym i szybki przełącznik trybu działania Windows i Mac. To właśnie akurat pokazuje, że jest nastawiona głównie na pracę. Z drugiej strony gamingowych funkcji również tutaj nie brakuje, bo mamy chociażby Snap Action, czyli nadpisywanie się ostatnio wciśniętych klawiszy. I to nie jednej pary AD, jak zwykle lewo-prawo, a nawet 5 par różnych klawiszy możemy sobie tutaj zapisać. Do tego podświetlenie, pełne RGB, spora bateria i możliwość niemal dowolnego zaprogramowania funkcji i makr. A mówiłem już o smarowanych stabilizatorach i przełącznikach? Te niskoprofilowe Gaterony pięknie uzupełniają całość. Jeśli szukacie płaskiej klawiatury mechanicznej, zdecydowanie warto spojrzeć w jej stronę.